Nikt nie jest, proszę pana.
Święty? Co pan powie?
Każdy, a, każdy święty ma swoje wykręty, nie?
Dzięki takim specjalnym wagom inspektorzy wiedzą, które auta zatrzymać. Maszyna wychwytuje podejrzane samochody. Dzięki zdjęciom inspektorzy typują, kogo należy skontrolować i zważyć. Część kierowców wie o wagach i próbuje uciekać na boczne drogi. Jednak tam czeka na nich drugi nieoznakowany radiowóz.
Pana pojazd ma ładowności tonę, załadował pan dwie tony. Podjął ktoś ryzyko, tak? Ładując tak, a nie inaczej, na pojazd, który no niestety nie może wieść takiej ilości ładunku.
A waga maksymalna każdego z tych czterech aut razem z ładunkiem to trzy i pół tony. Jednak każdy z tych kierowców przewozi zdecydowanie za dużo. Łącznie inspektorzy tylko tego dnia wystawią mandaty na tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych.
Z uwagi na to, że pan przekroczył ładowność tego pojazdu o całe sto procent, tak? Proponuję panu mandat w wysokości dwieście pięćdziesiąt złotych.
Mandat za to wykroczenie to od dwudziestu do pięciuset złotych. O wysokości kary decydują inspektorzy. W przypadku drugiego złapanego tego dnia kierowcy będzie to znacznie więcej.
Ja pana z tym ładunkiem dalej nie mogę puścić. Aut jest ile w firmie?
Trzy.
No to ktoś powinien od samego początku zaangażować do tego prze-, przewozu i tak trzy auta.
Przeładowane auta to ogromne zagrożenie dla innych kierowców. Takie samochody mogą mieć kłopoty z hamowaniem, a w razie nagłego zatrzymania ładunek może się znaleźć na drodze lub na innym samochodzie.
Była możliwość niewykonania polecenia?
Proszę pana, wie pan jak teraz jest niewykonanie polecenia, to nie pasuje panu, to niech się pan zwolni.
Ale się tylko pana pytam, jasne. Czy stał pan przed takim wyborem? No nie będę się pytał pana, czy po raz pierwszy pan wiózł taki ładunek, no bo odpowiedź każdy z nas chyba zna, tak?
Nikt nie jest, proszę pana.
Święty? Co pan powie?
Każdy, a, każdy święty ma swoje wykręty, nie?
Przedsiębiorcy wolą oszczędzać i wysyłać w trasy kierowców w przeładowanych autach. Ci dostają mandaty od inspekcji, ale najczęściej płaci je właściciel firmy. Mandat jest więc wkalkulowany w koszty.
Posiadając ciężarówkę powyżej trzy i pół tony, no pewne są...
No to wiatr dochodzi inne inne.
Dodatkowe wiato.
Tak i podejrzewam, że i pana wynagrodzenie musiałoby też stosunkowo troszeczkę, e, być większe.
Jednak w przypadku tego kierowcy koszt będzie jeszcze większy.
E, dokonamy ważenia pojazdu. Ja mam pytanie, w jaki sposób pan zabezpieczy ten ładunek?
Jest zafoliowany już.
I uważa pan, że takie zabezpieczenie jest wystarczające, tak?
Nie wiem, uważam.
A ma pan w ogóle pasy jakieś przy sobie?
Mężczyzna dostaje trzysta złotych mandatu za złe zabezpieczenie ładunku. Jednak tego dnia z jego portfela znikną kolejne pieniądze.
Masa takiego jednego pustaka jest panu znana?
A, no nie wiem, gdzieś koło osiem kilo.
No a ile paleta?
A paleta?
Mhm.
Nie mam pojęcia.
Dobra, wszystko jest policzalne, policzymy.
Na razie możemy policzyć, że mężczyzna dostaje drugi mandat za przeładowanie auta o ponad tonę i łącznie będzie musiał zapłacić sześćset złotych.
Przyjdzie panu gwałtownie zahamować, skręcić, obok będzie szło.
No wiem, no. Oczywiście to przeleci.
Tak jest. Przedszkole na wycieczkę do rogatego rancza i, i co będzie? No tragedia. No dobra, no ale, ale no, no pan świadomość ma. Pasy pan ma w aucie, czyli panu nie chciało.
Typowo się.
I na koniec ostatni tego dnia kierowca, który załadował tyle, że sam prosił się o zważenie.
Nie wiem, czy z szefem się jakoś dogadamy, nie? Jak się nie dogadam, no to będę musiał wszystko wszystko wziąć na swoją klatę, nie?
Inspektor proponuje mężczyźnie pięćset złotych mandatu. Ten jednak bardzo, bardzo długo próbował przekonywać do zmniejszenia wymiaru kary. Szczegóły tej nietypowej interwencji w innym odcinku Krokodylków na drogach. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem na drogach małpa grupa onet kropka p l.